W 1901 roku greccy nurkowie poszukujący gąbek natrafili u wybrzeży Antykithiry na wrak rzymskiego statku z I wieku przed naszą erą, z którego wydobyli zestaw silnie skorodowanych fragmentów brązu i drewna. Znalezisko, początkowo uznane za mało znaczące, okazało się jednym z najbardziej niezwykłych artefaktów starożytności. Mechanizm z Antykithiry, bo tak go nazwano, jest dziś powszechnie uważany za najstarszy znany przykład złożonego urządzenia obliczeniowego i jednocześnie najbardziej zaawansowany technologicznie instrument, jaki przetrwał z epoki hellenistycznej. Jego analiza ujawniła poziom wiedzy inżynierskiej i astronomicznej, który przez wiele stuleci wydawał się niedostępny antycznym rzemieślnikom. Urządzenie, zachowane w około 1/3, składało się pierwotnie z systemu co najmniej 30 precyzyjnie wykonanych kół zębatych osadzonych w skrzynce wielkości niewielkiej książki. Jego konstrukcja umożliwiała mechaniczne odwzorowanie cykli astronomicznych poprzez odpowiednio dobrane przełożenia. Na przedniej stronie znajdował się zodiakalny i kalendarzowy pierścień obrotowy, służący do wskazywania położenia Słońca i Księżyca na tle gwiazdozbiorów. Tylna strona była wyposażona w zespół spiralnych i koncentrycznych tarcz prezentujących długie cykle kalendarzowe, w tym 19-letni cykl Metona oraz 223-miesięczny cykl Saros, wykorzystywany do przewidywania zaćmień. Zrekonstruowane przekładnie wskazują także na zastosowanie mechanizmu różnicowego, pozwalającego modelować zmienną prędkość ruchu Księżyca, rozwiązania, które nie pojawia się ponownie w Europie aż do późnego średniowiecza. Istotną częścią urządzenia są również zachowane inskrypcje, około 2000 znaków rozmieszczonych na obudowie i tarczach, które pełniły funkcję zarówno instrukcji obsługi, jak i komentarza astronomicznego. Ich treść sugeruje, że mechanizm nie był prototypem ani zabawką, lecz kompletnym, w pełni użytkowym narzędziem. Pomimo niekompletności zachowanego materiału udało się odczytać wzmianki o cyklach planetarnych, listach zaćmień oraz wskazaniach związanych z igrzyskami panheleńskimi. Odszyfrowywanie inskrypcji oraz analiza wewnętrznej struktury urządzenia prowadzone z wykorzystaniem tomografii rentgenowskiej i zaawansowanych metod cyfrowych pozostają jednymi z najważniejszych osiągnięć współczesnej archeometrii. Datowanie mechanizmu lokuje jego powstanie w drugim lub wcześniejszej połowie III wieku przed naszą erą, co łączy go z okresem intensywnego rozwoju astronomii greckiej. Wielu badaczy wskazuje na możliwe związki z ośrodkami naukowymi na Rodos lub w Pergamonie oraz na potencjalny wpływ teorii Hipparcha z Nikei. Wysoki poziom precyzji technicznej, zarówno w konstrukcji kół zębatych, jak i w samej koncepcji działania, wskazuje na istnienie tradycji rzemieślniczej, która musiała być znacznie bogatsza niż to, co zachowało się w źródłach archeologicznych.
Opus caementicium był to rzymski beton, materiał budowlany tak niezwykły, że do dziś jest zagwozdką dla badaczy. Cechuje się on swoją trwałością i właściwościami, które często przewyższają współczesne technologie. Choć powstawał z pozornie prostych składników wapna, wody, kruszywa oraz wulkanicznej pucolany, jego działanie opierało się na złożonych procesach chemicznych, które Rzymianie rozumieli jedynie intuicyjnie, a mimo to potrafili wykorzystać z mistrzowską precyzją. Beton ten nie tylko twardniał po związaniu, ale z biegiem czasu dosłownie dojrzewał. W środowisku wilgotnym lub morskim w jego strukturze powstawały nowe minerały, które wypełniały mikropęknięcia i wzmacniały konstrukcję zamiast ją osłabiać. Właśnie dlatego rzymskie porty, nabrzeża, kanały, termy i monumentalne budowle, jak choćby niesamowita kopuła Panteonu, przetrwały nie dziesiątki, lecz tysiące lat. Najnowsze badania wykazały, że sekretem tego materiału nie był przypadek, lecz świadome decyzje technologiczne. Rzymianie stosowali nie tylko odpowiednie rodzaje popiołów wulkanicznych, ale także technikę tak zwanego gorącego mieszania, w której używano wapna palonego reagującego z wodą w sposób gwałtowny, podnosząc temperaturę całej mieszanki. W efekcie w betonie tworzyły się charakterystyczne wapienne inkluzje, mogące rozpuszczać się i ponownie krystalizować pod wpływem wilgoci, co dawało opus caementicium realną zdolność do samonaprawy. Gdy w pęknięciu pojawiała się woda, rozpoczynały się reakcje chemiczne, które z czasem je zamykały. Współczesny beton portlandzki, mimo swojej popularności, nie wykazuje takiej zdolności, a jego trwałość liczona jest raczej w dekadach, nie stuleciach. Co więcej, wiele rzymskich konstrukcji budowano w wodzie morskiej, która w przypadku nowoczesnych betonów jest zazwyczaj czynnikiem silnie destrukcyjnym. Tymczasem opus caementicium w kontakcie z solanką stawał się jeszcze odporniejszy. W strukturze betonu zachodziły reakcje prowadzące do powstawania rzadkich minerałów, takich jak tobermoryt, które dodatkowo usztywniały i konsolidowały całość. Paradoksalnie więc to, co dziś postrzegamy jako zagrożenie dla konstrukcji, dla Rzymian było czynnikiem wzmacniającym ich dzieła. Puchar Likurga jest to kielich z późnego okresu rzymskiego, będący jednocześnie zachwycającym dziełem sztuki dekoracyjnej i niewielkim laboratorium optycznej fizyki, wciąż zdumiewa zarówno naukowców, jak i zwiedzających muzea. Powstały w IV wieku naszej ery, uchodzi za najdoskonalszy przykład tzw. Diatreton, kielichów ażurowych, w których z jednego, jednolitego kawałka szkła wycinano misterną, swobodnie stojącą strukturę dekoracyjną, ściśle przylegającą do ścianki naczynia. W przypadku Pucharu Likurga ta niezwykła technika posłużyła do przedstawienia dynamicznej sceny mitu o królu Likurgu, ukaranym przez Dionizosa i jego orszak za sprzeciw wobec jego kultu. Uwagę badaczy i publiczności przyciąga jednak przede wszystkim fenomen optyczny, dzięki któremu kielich wydaje się zmieniać kolor w zależności od sposobu oświetlenia. W świetle odbitym jest nieprzezroczysty i zielonkawy, Ale jeśli podświetlić go od tyłu, rozbłyska głęboką, niemal hipnotyczną czerwienią. Zjawisko to, które przez stulecia wydawało się niewytłumaczalne, okazało się efektem niezwykle precyzyjnej, choć prawdopodobnie nie w pełni świadomej manipulacji strukturą materiału. W szkle odkryto obecność koloidalnych cząsteczek złota i srebra o rozmiarach rzędu kilkudziesięciu nanometrów, tak małych, że dopiero techniki mikroskopii elektronowej XX wieku były w stanie je zidentyfikować. Nanocząstki te oddziałują ze światłem w sposób, który współczesna fizyka opisuje jako rezonans plazmonowy. Krótkie fale świetlne, zielone i niebieskie, są odbijane, podczas gdy dłuższe, czerwone, przechodzą przez strukturę szkła. Efekt ten, znany dzisiaj z technologii zaawansowanych materiałów, w antyku musiał zostać odkryty metodą prób i błędów, być może przez przypadkowe zanieczyszczenie stopionego szkła drobinami metali szlachetnych używanych w sąsiednich warsztatach złotniczych. To jednak nie jedyna zagadka, jaką skrywa Puchar Likurga. Sama technika wykonania kielicha ażurowego była niezwykle trudna. Wymagała nadzwyczajnej precyzji w formowaniu szkła, a następnie wieloetapowego, drobiazgowego jego cięcia i szlifowania. Ogień grecki był tajemniczą technologią wytworzoną przez Cesarstwo Bizantyńskie, rozwijane i stosowane od VII wieku jako ściśle tajna broń zapalająca o wyjątkowo destrukcyjnym działaniu. W źródłach bizantyńskich określano go mianem ognia morskiego lub płynnego ognia, a jego sława wynikała z niezwykłej zdolności utrzymywania się na powierzchni wody oraz z intensywności płomieni, które trudno było ugasić jakimikolwiek konwencjonalnymi metodami. Po raz pierwszy wzmiankowany w czasie panowania Konstantyna IV, ogień grecki miał zostać wprowadzony do użytku przez syryjskiego inżyniera Kallinikosa z Heliopolis. Choć badacze nie są zgodni, czy był on faktycznym wynalazcą, czy jedynie przekazicielem istniejącej już wiedzy technicznej, która została następnie rozwinięta i utrzymana w ścisłej tajemnicy przez administrację cesarską. Skład ognia greckiego do dziś stanowi przedmiot badań i domysłów, ponieważ bizantyńscy kronikarze celowo unikali podawania jakichkolwiek szczegółów technicznych. Uważa się, że mieszanina opierała się na produktach ropopochodnych, takich jak nafta, zagęszczonych żywicami lub smołą i być może wzbogaconych o siarkę czy wapno palone, które mogły działać jako składniki inicjujące zapłon. Tego rodzaju kombinacja tłumaczyłaby cechy opisywane w przekazach: przywieranie substancji do powierzchni, odporność płomieni na wodę oraz trudność w ich gaszeniu. Pomimo licznych prób rekonstrukcji, współczesna nauka nadal nie potrafi odtworzyć formuły z absolutną pewnością, co wzmacnia aurę tajemniczości i sprawia, że ogień grecki uchodzi za jedną z największych zagadek technologicznych średniowiecza.
Ogień grecki nie był jednak jedynie samą substancją, lecz częścią rozbudowanego systemu broni, w którym kluczową rolę odgrywały urządzenia miotające oraz odpowiednia taktyka morska. Bizantyńskie okręty wyposażano w syfony, metalowe rury połączone z pompami, które wyrzucały strumień płonącej cieczy na wrogie jednostki. W innych sytuacjach wykorzystywano ceramiczne naczynia lub granaty wypełnione mieszaniną zapalającą, miotane ręcznie lub za pomocą machin oblężniczych. Obsługa syfonów wymagała doświadczenia i precyzji, ponieważ poprawne działanie zależało od właściwego utrzymania ciśnienia oraz zapłonu, co czyniło z tej broni narzędzie elitarne, dostępne jedynie wyszkolonym załogom. Skuteczność ognia greckiego miała ogromne znaczenie podczas obrony Konstantynopola przed arabskimi najazdami oraz w kolejnych starciach morskich, gdzie często decydował o zwycięstwie floty bizantyńskiej. Bateria z Bagdadu jest jednym z najbardziej zagadkowych artefaktów starożytnego Bliskiego Wschodu, odkrytym w latach 30. XX wieku na stanowisku Kujut Rabu, niedaleko dawnego Ktezyfonu. Składa się z glinianego naczynia, w którym umieszczono miedzianą tuleję, żelazny pręt oraz bitumiczny korek. Ten niepozorny zestaw elementów od dziesięcioleci budzi zainteresowanie badaczy, ponieważ w swojej formie przypomina prostą baterię galwaniczną, choć nie istnieją jednoznaczne dowody, że miał pełnić funkcję elektryczną. Pomysł takiej interpretacji pojawił się w 1938 roku, kiedy Wilhelm Koenig zasugerował, że naczynie mogło służyć do elektroplaterowania lub eksperymentów leczniczych z użyciem prądu, co, jeśli byłoby prawdą, przesuwałoby początki technologii elektrochemicznej o wiele stuleci wstecz. Współczesne rekonstrukcje urządzenia dowiodły, że przy użyciu kwaśnego elektrolitu, takiego jak ocet czy sok z winogron, podobna konstrukcja może wytworzyć niewielkie napięcie elektryczne. Kilka takich ogniw połączonych w szereg rzeczywiście potrafi zasilić prosty proces elektroplaterowania lub wywołać słabe wrażenie elektryczne na skórze. Eksperymenty te potwierdzają jedynie chemiczną możliwość działania, lecz nie przesądzają o rzeczywistym zastosowaniu obiektu w starożytności. Znaczna część środowiska archeologicznego podchodzi do hipotezy baterii sceptycznie. Artefakty nie dostarczają śladów przewodów czy elementów umożliwiających tworzenie bardziej złożonych układów, a analizy chemiczne nie wykazały pozostałości typowych dla elektroplaterowania. Dodatkowo konstrukcja naczynia sprawia, że ewentualna reakcja elektrochemiczna byłaby trudna do utrzymania przez dłuższy czas. Wskazuje się również, że podobne zestawy materiałów, miedź, żelazo, bitum, występują w kontekstach rytualnych, magicznych lub funerarnych, co czyni bardziej prawdopodobnym, że był to pojemnik o funkcji symbolicznej, a nie technologicznej.
Dysk z Nebry jest to brązowa płyta z epoki brązu o średnicy około 32 cm i wadze około 2,2 kg, zdobiona złotymi symbolami, które razem tworzą najwcześniejsze znane przedstawienie zjawisk niebieskich w północnej Europie. Na spatynowanej powierzchni brązu widnieją pełny złoty krąg interpretowany jako słońce lub pełnia księżyca, złoty sierp księżyca, rozproszone złote punkty utożsamiane z gwiazdami, a także później dodane złote łuki i zagadkowy motyw przypominający łódź, którego znaczenie pozostaje przedmiotem intensywnych badań archeologicznych. Artefakt odkryto nielegalnie przez poszukiwaczy z wykrywaczami metalu na wzgórzu Mittelberg w pobliżu miasta Nebra w Saksonii-Anhalt w 1999 roku, a następnie odzyskano dzięki interwencji władz. Dysk znaleziono w celowym depozycie wraz z dwoma brązowymi mieczami, dwiema siekierami, dwiema spiralnymi naramiennikami i dłutem, co silnie wskazuje na rytualny charakter złożenia, a nie przypadkowe zagubienie. Na podstawie typologii towarzyszących przedmiotów, datowania radiowęglowego, analiz metalurgicznych i izotopowych oraz badań mikroskopowych ustalono, że dysk powstał we wczesnej epoce brązu około 1700 roku przed naszą erą. Dawniej pojawiały się kontrowersje sugerujące późniejsze datowanie, lecz późniejsze badania archeometryczne potwierdziły jego brązowo-epokową genezę oraz złożoną historię wytwarzania, obejmującą co najmniej dwa etapy modyfikacji. Pod względem technologicznym dysk z Nebry wykazuje poziom umiejętności metalurgicznych i konceptualnych, który zaskoczył badaczy. Cienką brązową płytę wielokrotnie podgrzewano, młotkowano i wyżarzano, aby uzyskać trwałą, a zarazem plastyczną powierzchnię odpowiednią do precyzyjnej inkrustacji złotem. Analizy składu chemicznego i pochodzenia surowców wskazują na wykorzystanie rud metali pochodzących z odległych regionów, co dowodzi istnienia rozległych sieci wymiany materiałów lub gotowych wyrobów w epoce brązu.